Nie jest łatwo stworzyć crossovera, który łączy w sobie dobre właściwości terenowe i sportowe, ale Subaru się udało. Wiktor Smirnow opowiada o głównych cechach modelu Forester drugiej generacji. Pomimo stosunkowo niewielkich gabarytów, użyteczna objętość wnętrza Forestera jest bardzo przyzwoita. Jeśli weźmiemy pod uwagę spory prześwit, który wynosi niecałe 200 mm oraz sportowe zawieszenie, otrzymamy wielofunkcyjny samochód, który cieszy się dużym uznaniem na całym świecie. Nawet jego niezbyt wyrazisty wygląd nie jest przeszkodą w jego popularności. Jeśli wyszenia, umiejętności Forestera zależą od konfiguracji. Napęd na cztery koła w tym modelu jest stały. Ponadto istnieje automatyczna blokada środkowego mechanizmu różnicowego i opcjonalnie tylnego mechanizmu różnicowego. Wrażenia ognistej dynamiki samochodów z silnikiem turbo 177 km nie psuje nawet archaiczna czterypasmowa automatyczna skrzynia biegów. W takim samochodzie można jeździć po asfalcie i bezpiecznie wjechać na zniszczoną polną drogę. W wersji z silnikiem wolnossącym o mocy 125 km nie można liczyć na równie szybkie przyspieszenie, ale dzięki niemu zużycie benzyny jest o 10% mniejsze. Jakość jazdy Forestera na drogach utwardzonych jest zróżnicowana. Jego mocnymi stronami są dynamika przyspieszenia, dobre prowadzenie i doskonała stabilność. Istnieją jednak skargi dotyczące zawartości informacyjnej kierownicy i tendencji samochodu do podsterowności. Skrzynia rozdzielcza z reduktorem, bardzo ważna przy pokonywaniu lepkiej gleby, występuje tylko w wersjach z pięćbiegową manualną skrzynią biegów, w których znacznie zwiększają się możliwości terenowe. W pozostałych poziomach wyposażenia determinują je małe zwisy i prawie zdolność do geometrycznej jazdy terenowej w terenie. W porównaniu do Europejczyków, którzy słyną z bogatego wnętrza ozdobionego drogimi materiałami, wnętrze Forestera może wygląda trochę blado, choć do jakości wykonania nie można mieć żadnych zastrzeżeń. Samochody były produkowane wyłącznie w Japonii. Jednak pochodzenie wpływa na organizację przestrzeni wewnętrznej. Samochód nie jest przeznaczony dla bardzo wysokich osób, ale osoby średniego wzrostu czują się bardzo komfortowo zarówno za kierownicą, jak i na siedzeniach pasażera. Nie jest również zaskakujące, że kierownica nie ma regulacji zasięgu, a sterowanie klimatyzacją składa się z trzech prostych okrągłych kół umieszczonych na prostej konsoli środkowej. Tył tylnej kanapy składa się w częściach. Po całkowitym usunięciu powstaje prawie 1,5 metra sześciennego użytecznej objętości z płaską platformą. Bokserki Subaru są niezawodne i trwałe. Przy odpowiedniej pielęgnacji posłużą setki tysięcy kilometrów. Jednak świece zapłonowe jako pierwsze cierpią z powodu benzyny niskiej jakości. Konieczność ich wymiany pojawia się czasami po 20 tysięcy kilometrów, nawet jeśli elektrody mają trwałe platynowe końcówki.
Jedyny plus to to, że do wykręcenia świec nie trzeba wieszać silnika jak w innych modelach Subaru, co znacząco obniża koszty tej operacji. Zaleca się regulację luzów napędu zaworów przynajmniej raz na 100 tysięcy kilometrów. Rolki, napinacz i pasek rozrządu są aktualizowane z tą samą częstotliwością. Kupno egzemplarza z silnikiem turbo bez znajomości jego historii eksploatacji jest ryzykowne, gdyż nie wiadomo, jak poprzedni właściciele traktowali silnik i samochód. Olej w takich silnikach należy wymieniać minimum co 10 tysięcy kilometrów. Dodatkowo apetyt na olej silnika z turbodoładowaniem jest znaczny. W zależności od stylu jazdy na jedno uzupełnienie pomiędzy planowymi przeglądami potrzeba do 4 litrów. Jeśli poprzedni właściciel nie zadał sobie trudu zainstalowania turbotimera, szanse na uzyskanie żywej turbiny są jeszcze mniejsze, ponieważ nie ma gwarancji, że miał czas na zatrzymanie się po aktywnej jeździe. Ani manualna, ani automatyczna skrzynia biegów, ani inne elementy skrzyni biegów nie sprawiają zwykle problemów. Zawieszenia Subaru cenione są za trwałość. Przy ostrożnej obsłudze samochodu łożyska piasty przedniej i tylnej wytrzymują od 80 tysięcy do 100 tysięcy kilometrów, ale podczas montażu dużych kół i zwiększania ich przesunięcia łożyska piasty przedniej mogą zamienić się w materiały eksploatacyjne. Podczas normalnego użytkowania klocki hamulcowe wytrzymują około 30 tysięcy kilometrów. Tylne hamulce w samochodach wolnosących to hamulce bębnowe, natomiast w samochodach z turbodoładowaniem są to hamulce tarczowe. Przy drugiej wymianie klocków następuje również aktualizacja tarcz. Wśród drobiazgów zwracamy uwagę na niezbyt niezawodne działanie czujnika światła hamowania. Ogólnie rzecz biorąc, Forester to mocny i trwały samochód, który może zaspokoić ambicje niemal każdego właściciela. To prawda, że tak udane połączenie cech konsumenckich wpływa na wysokie koszty utrzymania. VB. Silniki Subaru, pomimo złożoności ich konstrukcji, są wysoce niezawodne i mają długą żywotność, ale wymagają jakości paliwa, co może skrócić żywotność nawet platynowych świec zapłonowych nawet o 20 tysięcy kilometrów. Wersje turbo często wymagają dodania oleju. Minezant. Zawieszenie jest niezwykle mocne i trwałe. Jako pierwsze psują się łożyska kół, zwykle po od 80 tysięcy do 100 tysięcy kilometrów. Klocki wytrzymują około 30 tysięcy kilometrów, tarcze hamulcowe dwa razy dłużej. Żywotność tylnych amortyzatorów wynosi około 100 tysięcy kilometrów. Z reguły zawodzą przed przednimi. Mukoło spok. Ochrona antykorozyjna nadwozia jest doskonała, a lakier trwały. Rdza może pojawić się tylko w miejscach, w których jest uszkodzona.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.